Janek Powierski, właściciel dworu, w którym się znajdujemy, tak zwanego dworu Wenedów, kolega.
I Dariusz Podlejski. Znamy się tutaj dłuższy czas już z Jankiem, także mamy jako wolontariusze.
I bierzemy udział tak czasami incydentalnie jako pomoc darmowa, <laughs> darmowa siła robocza w wykopaliskach, których zabytki tutaj zostały dzisiaj zaprezentowane.
No i za... Znaczy znamy się z panem Olafem Popkiewiczem już długie lata. E, Razem próbujemy znaleźć coś podczas poszukiwań, które on prowadzi tutaj na terenie Wdeckiego Parku Krajobrazowego. No, kiedy są prowadzone właśnie prace archeologiczne w sezonie, mamy tą okazję przebywać tam wspólnie z archeologami, pomagać im w pracach, no i czasami znaleźć jakieś zabytki. Dzisiaj mamy tę okazję zabytki zobaczyć już po wyczyszczeniu, czyli, czyli takie przepięknie już prezentujące się na tej wystawie, kiedy podnosimy je z ziemi pierwszy raz po tych tysiącu siedmiuset, ośmiuset latach. No, budzi to olbrzymie emocje, ale nie widzimy tak pięknie ich wyczyszczonych jak dzisiaj. To są niekonserwowane jeszcze zabytki i zupełnie inaczej wyglądają aniżeli teraz.
No, trzeba sprawnego wzroku i doświadczenia, żeby umieć no, jakby od razu określić, że to w ogóle jest zabytek, a nie jakiś współczesny tam przedmiot.
Co panom się konkretnie udało znaleźć?
No, tam akurat była prezentowana taka plakietka rzędu końskiego, którego często nosił oficer Legionów Rzymskich.
Można zamknąć, bo proszę.
Akurat była prezentowana też fibula przeze mnie znaleziona. Natomiast no, przede wszystkim nas cieszy jakby ten kontekst historyczny i informacje, nie tylko same te zabytki, a może one są jakby tylko nośnikiem informacji dla nas o tym, jak bogata, ciekawa była historia, kultura tych ludów, które to tutaj zamieszkiwały. Oczywiście oprócz Gotów to tu przeróżne inne ludy, jak Wenedowie mieszkali w tych pierwszych wiekach naszej ery na, tej, na tych ziemiach. I one taki po, pozwalają nam taki bardziej europejski charakter tych ziem odkryć, gdzie no nie tylko Słowianie tu mieszkali, a może właśnie w starożytności tu Słowianie nie mieszkali. I idziemy się, w te, nie zamykamy w takiej konserwie, że tu zawsze ci piękni, wspaniali Słowianie, Polacy mieszkali i tu w ogóle tak było wszystko klarowne. No nie było. Było ba- dużo bardziej ciekawe, dużo bardziej barwne, urozmaicone.
O, z tych zabytków, które tam są prezentowane dzisiaj, akurat mi udało się znaleźć zawieszkę z kaczkami.
Przepiękna. Przepiękna, pochodząca prawdopodobnie z Krymu, czyli tam, gdzie dzisiaj jest wojna. Jak to pokazuje właśnie, że, że to, to, tą wspólnotę, którą mamy z tamtymi terenami też.
Przęślik, mówiłem tutaj o tym niewielkim przedmiocie ceramicznym, jest wyjątkowy z tego względu, że prawdopodobnie On jest bogato zdobiony, ale wśród tego zdobienia prawdopodobnie zachowały się runy, czyli pismo, pismo skandynawskie, wzorowane na piśmie etruskim. Rzecz wyjątkowa, ponieważ jeżeli przyjmiemy datowanie osady, na, którym, na której ten przęślik został odkryty, to jest to jeden z najstarszych przedmiotów runicznych kiedykolwiek znalezionych, datowanych na przedział między drugim a czwartym wiekiem. Więc tak, ten sezon zapowiada nam się bardzo wyjątkowo. Mam nadzieję taką, że jak w dobrym filmie Hitchcocka zaczęliśmy od trzęsienia ziemi, które spowodował Olaf tym skarbem, a dalej będzie już tylko ciekawiej. Tak.